Jak co roku o tej porze święta do nas się zbliżają. Z tej okazji przedszkolaki przedstawienie dla was mają. Witajcie, kochani rodzice! Pięknie się kłaniamy. Na jasełka zapraszamy.
Jasełka, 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 na choince świecidełka. Stół ubrany i smacznie przygotowany. My powiemy wam historię, którą bardzo dobrze znacie, jak wasz dziadek opowiadał tacie.
Ta historia w Biblii jest opisana i od wieków powtarzana. A kto jej uwierzy, nim ten czas przeminie, przyniesie błogosławieństwo swojej rodzinie. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom, nam. A u żłóbka Matka Święta czuwa sama, uśmiechnięta, nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Cicha noc, święta noc, pokój niesie ludziom wszem. A u żłóbka Matka Święta czuwa sama, uśmiechnięta, nad dzieciątka snem, nad dzieciątka snem. Ta noc nie była taka cicha, bo gdy pasterze spokojnie spali, nagle z nieba jakieś głosy usłyszeli. To aniołowie ogłosili radość światu. Zaczynając od pasterzy, fajnych chłopaków.
Hej, Bruno, popatrz, ktoś się śpieszy, to anioł chyba, Boży posłaniec. Nie bójcie się, pasterze!
Nie bójcie się, pasterze! Ogłaszamy wam radość wielką.
Ogłaszamy wam radość wielką. Dziś w mieście Betlejem narodził się Jezus, Mesjasz Pan.
Dziś w mieście Betlejem Mesjasz Pan.
Wow, a to dobre! Wspaniała wiadomość! Biegnijmy tam do Betlejem, zobaczyć Zbawiciela i zaśpiewać mu chwała! Chwała!
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Przybiegli do Betlejem pasterze, grając głośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, dary serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Wielokrotnie i różnymi sposobami mówił do nas Bóg, by być między nami. Przez proroków mówił, dawno to było, przed wiekami, ale ludzie Boga nie słuchali. W końcu znalazł sposób dobry Bóg. Dał nam Jezusa. Stał się cud.
Maryja urodziła syna, matka naszego Pana. Sprawa to niezwykła, rzecz niespotykana.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock.
Bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell rock.
Ale do groty narodzenia przyszli także mędrcy ze wschodu. Im anioł się nie pokazał. Oni czytali księgi, patrzyli w gwiazdy, badali pisma i odkrywali pradawne proroctwa.
Patrzcie, tam świeci gwiazda. Jasno świeci. Gole gwiazda. Gole gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Marią asystują przy boku, przy boku. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Pół i orzeł w parze stoją przy żłobie, przy żłobie. Buczą, buczą delikatnej osobie, osobie. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunkiem przybiegli, przybiegli, w koło szopę o północy obiegli, obiegli. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina Betlejem, Betlejem. I zobaczyli gwiazdę na niebie, która wskazała im, gdzie iść. My też podnieśmy swoje oczy i zobaczmy, gdzie skierować nasze stopy.
Zaprowadź mnie prosto do Betlejem. Zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się.
Narodził się, Bóg stąpił na ziemię. Narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawił mnie, i nie zostawił mnie.
Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Mędrcy do Betlejem trafili, bo zaprowadziła ich gwiazda. Chcemy, by Bóg dał nam poznanie prawdy, by idąc za gwiazdą doprowadziła nas do Jezusa.